Dzień dobry. Witam Cię bardzo serdecznie. W tym nagraniu pragnę poruszyć temat dobra i zła. Ten temat dotyczy nas wszystkich. I ten temat jest dla każdego tu w tym życiu bardzo ważny i nie tylko, że ważny, ale na podstawie tego źródła piękna i tej z drugiej strony medalu tego piękna, w tych ramach się całe życie rusza. I te dwie strony są ważne. Te dwa fronty, te dwa bieguny. Ktoś spytał się mnie raz, dlaczego Bóg pozwolił na to. Przecież kiedyś było tylko światło. I to pytanie zauważyłam, że jest bardzo ważne, bo ten fundament każdego zła jest w jednym, w sabotażu jego. I początek tego zaczął się, jak Bóg rozdał wszystkim dar wolnej woli. I na pewno znasz taką opowieść z historii biblijnych, gdzie aniołowie zbuntowali się przeciwko Bogu. I to był początek. Dlaczego o tym mówię? Mówię o tym, że gdyż ta najwyższa świadomość, ta najgłębsza prawda o nas, o Bogu, o tym świecie, o całym wszechświecie Narodziła się w tej najwyższej świadomości. To całe życie i dusza jego powstało w tej najwyższej świadomości. Ta najwyższa świadomość, to Stwórca tego życia, dał każdej cząstce życia duszę. I niektóre cząstki życia, tak jak my, ludzie, tak jak aniołowie, mają dar wolnej woli i mogą zawsze, w świetle, jak i w cieniu tego życia wybierać. W świetle swojej duszy albo w cieniu swojej duszy też umią i mogą wybierać. I wszystko, co nie jest pięknem i nie wywodzi się z tego najwyższego źródła światła i nie jest jej odcieniem, umie cień tego życia pokazywać. I wyraz kiedyś, albo też tu w nas teraz, wybranego buntu wewnętrznego na to piękno, swoje wewnętrzne, albo piękno najgłębsze tego życia, tego świata lub wszechświata, lub naszego wewnętrznego świata. Ten temat dobra i zła w tym świecie mimo wszystko jest bardzo ważny dla każdego z nas, gdyż tylko dzięki temu, że tak różnorodna świadomość się tu wyraża, My. I każdy z nas dzięki temu ma szansę doświadczania tej niższej prawdy i odkrywania w niej, co wybieramy. Jak i każdy ma szansę odkrycia tej odpowiedzi w sobie na to niższe i na to często schowane gdzieś głęboko albo w ogóle nie pokazujące się wyższe ja. I ta odpowiedź jest bardzo ważna. Dlaczego ona jest taka bardzo ważna? Chcę o tym głośno powiedzieć, gdyż ta nasza odpowiedź na cokolwiek, co się dzieje w tym życiu, tą energią łączy nas z życiem. I te powiązania trzymamy. Jeśli nas miłość do czegoś łączy, jeśli nas wyższe zrozumienie łączy z kimś, czy z czymś, czy z jakąś sytuacją, okej, to się tak stało, bo ten ktoś był smutny, chory, albo w tym momencie nieskoncentrowany, rozkojarzony, w zależności od sytuacji jest inna odpowiedź. Dlatego każdą sytuację, każdy temat ważne jest indywidualnie zanalizować. Jeśli się nie umie ktoś od jakiejś sytuacji wewnętrznie uwolnić, bo wolność powstaje tylko wtedy, jeśli dotrzemy do wyższej świadomości. I to jest tylko dlatego, że każda sytuacja, każde niższe ja, które się wyraża, jest szansą dla nas odkrywania tej prawdy Tego wyższego ja, który daje wolność. Ale w drodze do tego czasami trzeba sobie wybaczyć, czasami trzeba życiu wybaczyć, czasami trzeba zrozumieć to niższe ja, albo wewnętrzny już bunt lub nawet sabotaż przeciwko temu, kim, czym jest piękno duszy naszej, tego życia, wszechświata lub nawet Boga. Poruszam ten temat, gdyż tak wiele prawd o różnym świecie dziś umiemy z każdego prawie zakątka świata dostrzegać. Ale co najważniejsze jest w tym, to miłość do duszy tego życia, gdyż ona daje wolność, gdyż ona daje pokój, gdyż ona umie każdy ból, każde cierpienie wyzwalać w naszym świecie wewnętrznym, jak i tu w tym świecie. Ciało, materia, ten świat fizyczny wyraża, co duch wybiera, a duch wybiera, na co się ta cząstka życia wewnętrznie zgadza. I dlaczego się ona na coś zgadza? To często warto jest się spytać samego siebie, żeby umieć sobie albo innym odpuszczać lub im wybaczać. Ten temat dobra i zła tego świata jest bardzo głęboki. I Może budzić wiele ran w nas do życia, ale tylko jeśli my pozwolimy sobie popatrzeć na te rany duszy naszej albo rany tych dusz, które pamiętamy. Będziemy umieli to jeszcze głębiej w sobie i w tym życiu uwolnić. Bo nie chodzi tu o ból w tym życiu. Tu chodzi o to, żebyśmy jak najświadomiej dotarli do prawdy duszy naszej, do głosu duszy naszej i do świadomości boskiej. A to będzie umiało cały ten świat, który tu istnieje, jak i nasz wewnętrzny, od cierpienia uwalniać. Co każdemu z nas życzę, jak i całemu temu światu. I dlatego, tylko dlatego robię to nagranie. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Do usłyszenia. Do wkrótce.